Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Najpierw
<laughs> Sorry, Habryś, sorry, podróż ci wszedłem zdanie. <laughs> Witam was wszystkich bardzo serdecznie na czwartym już odcinku. Słuchajcie, kontynuujemy akt pierwszy, Nowy Jork. Ostatnia, że tak powiem, misja tego aktu, można tak powiedzieć. Co ma umrzeć, nie popłynie. Podejście robimy kolejne, ponieważ została zmieniona trasa, którą żeśmy przebywali i no, zaskoczyło nas wszystko. Także sorry, Ponury, proszę teraz twój głos.
tej gotowy.
A, daj gotowy, dobra. I oczywiście ze mną jak zawsze jest właśnie Gifcik, Hawryś, Ponury, także witam was serdecznie. Zapomniałem o tym na początku, nie?
Siemano.
Siema.
No, ale to dlatego, że ja nie jestem tu profesjonalnym nagrywaczem, także no, będą błędy, może to się wytnie, a może nie. No, w każdym...
Tak, tak.
Tak, tak.
Później raz w miesiącu będzie robił odcinek, to się wytnie, tak?
Tak, to się wytnie i będzie przez 20 minut same właśnie, to się wytnie. Dobra, to się wytnie. No, także może być nawet ciekawy pomysł na odcinek. Dzięki, Ponury. Pomyślę nad tym. <laughs> No, słuchajcie. Czwarty rozdział, ostatni rozdział tego aktu. Mówię, podejście numer chyba tam, nie wiem, drugie, bo za pierwszym razem, no, byliśmy kompletnie zaskoczeni. Trochę mało nam tam szczęścia brakło do zrobienia pod samą końcówkę.
Out of gas! I'm pulling over!
A przy kolejnym podejściu okazało się, że może być alternatywna droga w ogóle.
You grab some diesel. Boat has a 10,000 gallon tank, ain't you?
No, także zobaczymy, jak będzie tym razem.
You hauling that back?
W ogóle muszę pomyśleć nad takimi sklejkami. Właśnie takich faili moich i w ogóle.
So, what are we doing?
Can't see shit from here.
Takie będą śmieszne, śmieszne ujęcia.
Let's just find high ground and see what we got.
Train cars. We can get through that way.
Should have stayed on the boat.
Not an option, Bunko.
Helicopter! It's crossing over the river. Helicopter's landing across the river. Can we make it over there? There's a bridge up ahead.
Oj, oj, oj.
Got the creeper.
A widzicie teraz znowu normalna droga.
Mhm.
A no tak, bo wcześniej żeśmy tutaj tędy szli.
No tak, a teraz mieliśmy tamtą drogę.
Mhm.
Masz tam coś, Habryś?
Nie? Nic.
Apteczka tutaj leży.
Medkit!
To weź.
Eyes open. Got a high.
Bo ja nie mam miejsca.
A tu jest ten.
Drzewo mnie zblokowało.
Nie wiem, tam w środku byliście w tym budynku?
Tak.
Dobra.
Gotta be a way through here. Stay close.
Co tam jest pistoleciku?
Sorry.
Who the hell? Too much noise. Here they come.
Broń się też.
Boost from the fifth.
Co, idziemy, nie?
Broń się, bo rzuciłeś granatem, lecą do nas.
Look out for the chopper flew right over us in the hat. Why wouldn't they do it here?
O, złapał mnie.
She spit on me, man!
A, mnie porobili.
Shoot it in the head! I almost ate it. Thanks.
Creeper. Creeper neutralized.
I got you, buddy. Back in the game.
Dzięki.
Oj, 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 oj.
Tam screamer jest, pójdę go zdjąć może.
Już,
No właśnie do mnie przybiegł od tyłu na plecach.
już zabity.
Dobra. O. Wybuchło coś obok mnie.
They stopped. For now. Doctor on the scene. Up and at 'em, kid.
Czy u mnie na dole jest ten bydlak?
Spotted a creepy
Wiem, widzę.
Znaczy bydlak ten.
bastard.
Dybacz.
No.
Stay calm. You're good. You owe me one.
Możemy tak rzucać granatami.
Leczysz mnie?
Saved my ass.
No dobrze.
A, okej. Myślałem, że siebie chciałeś wyleczyć.
Nie, ciebie.
Okej, dziękuję.
I'll patch you up.
Dobrze mi się tam perek kurwa aktywował na nieśmiertelność.
A ty masz takiego perka?
Tak.
O.
On się mi włącza, jak zabiję 15 mobów i jestem przez 30 sekund, jestem praktycznie nieśmiertelny.
O, to spoko. To fajno. Tutaj coś jest.
Check this out.
Gotta be something.
A poczęstuję się, poczęstuję.
I'm okay.
Bandażem się chętnie poczęstuję.
A i warto też iść tam poczęstuj tym bandażem.
No już idę zaraz, tylko chciałem to jeszcze zobaczyć za pociągami.
Już byłem tam.
A, byłeś, okej.
Okay, I'm good.
Wody wychodzą.
Mhm. Za tobą, Hawryś?
Hey! Off this Humvee! We can take the street! There's another helicopter. Gotta be an evac site.
Could be a shitstorm. You want to take that risk? It's a risk we gotta take.
Creeper! Yeah, it's not your day, Creeper. Let's hope the bridge isn't shot to shit.
Apteczka tu jest, jak chcecie.
Medkit here if you need it.
Weź.
Wziąć? Dobrze.
Gotta be quiet here.
I strzelba kompaktowa, jak ktoś chce. No tu jest jeszcze jakaś inna strzelba.
Take a look at this. Think the Battle of the Bronx is over? Army ain't trained for this shit.
Biegną.
Well, that mountain of Zeke I just hauled my ass over says otherwise.
Everybody needs to regroup. You're rat food now.
Plecy.
Yeah. Stay down, creep.
No dobra, co?
Looks like you could use some help.
Wszyscy ready.
Appreciate it. We got everybody? Moving forward.
Here we go. Let's play it cool, okay?
Bomb! Get down!
Tyły.
There's dozens of them. Down below.
Idą jeszcze.
Quiet.
Z tyłu. Sorry. Au.
Serio?
Chciałem to rozbroić, nie?
O, okej.
Mute that son of a bitch!
Leży.
Fix you up. Cover me! I got spit on!
Trzy.
Spotted that screamer.
Shit! Explosives!
They left some explosives here.
Reloading. I think we got them all. I'm seeing explosives!
This is the U.S. Army. We're seeing activity on the bridge. Identify yourself.
We're civilians. Our boat's out of gas.
We're trying to get to your helicopters.
We're on the roof of the hospital, evacuating wounded. If you can make it up here, we can get you out.
Thank you, sir.
Szczurki.
To wybuchowymi, nie? A nie ma.
No. Ej, jeden granat nic, wszystkich nie zabija.
Plecy, plecy.
We got a man down!
Tutaj to praktycznie chyba z tego co pamiętam, to biegiem żeśmy lecieli.
No.
Z tym pomiędzy tymi minami.
Stay with me. Goddamn mines! Hell!
No, dzięki, że wziąłeś apteczkę.
A myślałem, że ty już wziąłeś, wiesz?
Nie. No ja nie wziąłem.
Dobra, biegniemy.
I tak nie używałem.
To jakoś mogłem to chyba wyrzucić, nie? Było coś.
Musiałbyś bandaże wziąć, wiesz?
Aha.
A ja ulecząc kogoś innego dostaję 50%
No wiem, no tylko ja byłem pewny, że wziąłeś, wiesz? Sorry.
Tu masz tego, jak chcecie, wyposażenie jest.
Uwaga, uważaj, nie! Aj, arwar.
Nie zauważyłem.
Hold the elevator. We gotta get out. One of them. Hang on.
Do windy.
They stopped. For now.
Wszyscy weszli?
Mhm.
Hey, I'm reloading.
Fading here.
No dobra.
Bandaże dajcie.
Już stawiam. Macie?
Ajvar.
Tak?
Copy that.
A, bo ja nie miałem w ogóle życia, dobra, okej.
Keep it down.
Fuck! It's wide open! Looks like you could use some help.
Thanks, man.
Działko, kurwa, gdzie je postawić?
Apteczka na górze jest tutaj.
No, możesz wziąć, bo jestem pełny teraz. To może mam kogoś uleczyć.
Karabin trójka tutaj.
Tu masz Hawryś tą. Flarę.
O, idę po flarę, to dostaniesz ten. Pompkę.
Mhm. Zaraz sobie wezmę.
I almost ate it. Thanks.
Tu mam jeszcze granatnik. Dobra, to zostanę z tej strony, bo tu mam granatnik w razie W.
Gun is a gun.
No tylko dwie miny, zaraz je tu ustawię.
Dobra, biegną.
Dobra, jestem z Ajwarem po stronie, spoko.
Ale życie mi zabrało to, ja cię kręcę.
Plecy ponury.
O, spadłem na dół.
Dobra, leży.
Ammo break! Come at me, Z.
Co jest? Spadłem na dół też.
Leżę.
Biegnę do ciebie.
Ty też.
Kurde, jeszcze boomer na górze był.
Gonna fix you up.
Szybko, szybko.
Biegnę.
O.
Kurwa, duży mnie złapał.
Idę, biegnę. Ach, kurde. Wylali się z tyłu.
Dobra. Czekamy dalej.
Czekaj, ja mam adrenalinę, dobra. Zapomniałem. Weszli do środka, nie?
Jeden.
Jest przywróć zasilanie. Więc są. Trzeba lecieć tam.
To oni idą, tak? Dzieci idą.
No ja... Tylko gdzie jest to przywróć zasilanie?
No idź za czerwoną... za gwiazdką.
Gwiazdkę mam na drzwiach.
Dobra, już musimy iść tam, no.
Cywile w głównej sali.
They're breaching the main hall! They're breaking the glass! Right wing! Get it back online! Go!
You want more?
Już? Już. Zasilamy.
Odpalam.
Bridge powered up!
One dead hazmat.
Uważaj z tyłu.
Did everybody get some?
I need all guns on the parking garage.
Na parking.
Nova 12, rolling in hot. Mark the target with a flare. Mark is too close to the hospital. I cannot take that shot.
Big ball is down.
I see the mark. Stand by.
Damn! Could have used that in Manhattan.
Circling around for reapproach. Hold for my signal. They come!
Kurczę, którą się zmienia z prawej na lewą stronę?
XM.
A no tak.
I'm reloading. Heads up! Infector! Infector down!
O, byk mnie złapał.
Still coming around. Stand by. I think we got them all.
Dobra, padłem.
The morgue, downstairs.
Elektryczność znowu.
Duży wchodzi.
Shit!
Dobra, zdech.
Biegnijcie z Hawrysiem.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Okej.
Ja jeszcze mam pół minuty.
Gas bag!
Gas bag down. Watch the
Okay. Gaz. Już można przejść? Dobra, można.
Anybody else?
Zabić szybko Wespuna.
Show's over. Screamer down. Gas bag gone.
We gotta creep the close by, you sneaky bastard.
Ach.
Thanks. Yeah.
Bull! Electric grid reset.
Yeah, there's more where that came from. Drop the bull.
Na stadion.
Here they come!
Biegnę.
Ale jestem bogaty w HP.
No. Strefa ewakuacji.
Heading to you now!
Szybko, szybko, idziemy, idziemy, idziemy.
No! Udało się.
Where are we going?
I am good with that. Let them have New York.
Udało się ukończyć pierwszy akt. Dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy.
So what's next?
Dzięki. So what's next?
What's next? Dokładnie. No, także dzięki wielkie jeszcze raz. Hawryś, Ponury i Gifcik. Udało nam się ukończyć pierwszy akt, Nowy Jork. Także co, mogę jedyne was poprosić o to, żebyście zostawili łapkę w górę, kliknęli subskrypcję i skrobnęli jakiś mały komentarz, bo ostatnio właśnie zauważyłem, że zaczyna wam się podobać ta seria, moi drodzy. Także nie przedłużając, ja będę się z wami żegnał, z ekipą zacną również będę się żegnał. I co, widzimy się w kolejnym odcinku, będzie to piąty odcinek, pierwszy rozdział drugiego aktu. Do usłyszenia i trzymajcie się, hej!
Hej, hej.